Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami solidny poradniczek w brodełkowym stylu. dwadzieścia razy dlaczego, czyli dwadzieścia punktów, które warto ogarnąć w jakiejś produkcji. Taki brodełkowy styl poradnika. Tym razem w mega dynamicznym, strzelankowym rogalu z opcją gry sieciowej i to się trochę mało spotyka, prawda? Żeby tutaj był rogal, looter shooter, F P S i jeszcze dodatkowo z trybem multiplayer. To jest bardzo rzadko spotykane. Na start tego poradniczka powiem, byście też wpadli na jego koniec. Scenka końcowa zawiera informacje o aktualnym stanie zdrowia. Bo jak wielu z was wie z live'ów, ci, którzy bywają na live'ach, trochę się rypło. Przed wami dwadzieścia razy dlaczego, czyli solidny poradniczek do Gunfire Reborn, jednego z moich ulubionych rogali F P S-ów. Wkrótce planuję też powrócić do Path of Exile na kanale, może odpalić live'a z Rimworlda, którego strasznie się boję, a także poklepać w Deep Rock Galactic, może też na live, jeżeli nie, to na Discordzie. Po siedemdziesięciu godzinach rozpierduchy w tym tytule wydaje mi się, że coś tam mogę o nim powiedzieć i zresztą no jestem już trochę za stary na tak szybkie i dynamiczne gierki, to jednak jest to w mojej ocenie jedna z najlepszych gierek, jakie pojawiły się w dwa tysiące dwudziestym roku. Ilość sprzedanych kopii, oceny i bycie w top dziesięć najlepiej sprzedających się tytułów w wakacje dwa tysiące dwudziestego roku to coś znaczy. Przede wszystkim Gunfire Reborn posiada tryb kooperacji i w ogromnej mierze najlepiej gra się tutaj z kolegami, ale jeżeli macie włączony tryb, no trochę przegrywa i nie macie kolegów, to grać solo też się da, hehe. Do tego dochodzą niskie wymagania sprzętowe, wbrew pozorom, więc gra ruszy też na słabszych komputerach. W tle zobaczycie gigantyczną rozpierduchę, ale ten tytuł właśnie taki dynamiczny jest. Dodatkowo growym wykroczeniem jest niska cena Gunfire Reborn. Oficjalnie gra kosztuje zaledwie czterdzieści cztery złote, równe niemal dziesięć euro. Na G dwa również znajdziemy oferty na ten tytuł, yy, głównie gifty europejskie oraz gifty globalne, te pasują oczywiście do naszego polskiego regionu. W opisie znajdziecie spis treści, podobnie na linii czasu na dole, również na Discordzie, jeżeli chcecie, możecie szukać kogoś do pogrania wspólnie w ten tytuł. Jest trochę osób, które ten tytuł posiada. No i cóż, zaczynamy. jeden. Dlaczego warto tym tytułem się zainteresować, czyli klasyczny punkt pierwszy. Gunfire Reborn to ekstremalnie dynamiczny shooter roguelike. Takich gierek jest stosunkowo niewiele, tym bardziej praktycznie nie ma rogali F P S-owych z trybem sieciowym. Tutaj możemy grać do czterech graczy w trybie kooperacji lub przy dużej dawce szczęścia znaleźć też kogoś za pomocą systemu matchmakingu. Gra sprzedała się w milionie kopii oraz posiada w momencie robienia filmu aż trzydzieści tysięcy ocen na Steamie, które dają aż dziewięćdziesiąt trzy procent pozytywów. Niezła mapa drogowa z aktualizacjami, solidny poziom rozbudowania pod kątem mechanicznym oraz niskie wymagania sprzętowe, komiksowa oprawa i cała masa buildów, tak zwanych aka tego, jak możemy zrobić naszą postać, wykreować, na czym ją bazować. Śmiało można powiedzieć, że rogalowe Diablo z pierwszej osoby, z trybem sieciowym i oczywiście z strzelaniem.
dwa. Dlaczego warto celować w weak pointy albo w głowę? W przypadku Gunfire Reborn niby oczywistością są headshoty, jak w każdej grze, które zadają większe obrażenia, ale nie jest tak zawsze. Na początku przeciwnicy dostają dodatkowe obrażenia, głównie po strzale w głowę, jednak czasami spotykamy tutaj moby, które mają weak pointy na przykład na plecach, albo nad głową, albo w rękach. Bardzo istotne jest to, że w przypadku bossów niektóre weak pointy mogą tutaj występować w wielu miejscach. Opanowanie bossa między aktami jest kluczowe. Jeżeli to zrobimy i dostosujemy do niego odpowiednie bronie, żywioły, formę walki, boss praktycznie stale i non-stop będzie otrzymywać obrażenia krytyczne. W ciągu tego filmiku zobaczycie, jak dobrze obrażenia weak pointy w bossów po prostu wchodzą. Kilka sekund, osiem dziesięć sekund bossa po prostu nie ma, cały czas zostaje, mm, obrażenia w weak pointy. Kolory, jakie widzimy, na przykład purpurowe czy żółte, oznaczają rodzaj obrażeń, na przykład trafienie w weak pointa, albo obrażenia krytyczne, albo nawet obrażenia krytyczne w weak pointa, czyli w czuły punkt przeciwnika, więc warto sobie opanować to, w jaki sposób i gdzie należy danym przeciwnikom po prostu trafiać. trzy. Dlaczego warto przeglądać całą lokację w poszukiwaniu skrzyń i sekretów? Dlatego, że są ulepszenia postaci, które na przykład zwiększają szanse na znalezienie czegoś w rozwalonych skrzynkach, albo też dają inne efekty czasowe za rozwalenie skrzynek lub elementów zniszczalnych, na przykład dodatkowe obrażenia. Dlatego niegłupim pomysłem jest przy dobraniu takiego ulepszenia czasami strzelanie najpierw w skrzynkę i dopiero potem w kolejnych przeciwników. Mając zwoje ulepszające, możemy trafić taki, który na przykład leczy towarzyszy, gdy sami złapiemy power-up zdrowia, tak zwane ciasteczko. Dlatego warto niszczyć też skrzynię, jest szansa na to, że wypadnie tam właśnie ciasteczko i podleczymy sobie całą drużynę. cztery. Dlaczego warto grać jednak po angielsku? Polskie tłumaczenie jest w wielu miejscach ekstremalnie nieprecyzyjne. Przyjemne się na nim gra, to fakt, łatwiej zrozumieć niektóre mechaniki i efekty, ale niestety zostało tłumaczone no, albo na szybko, albo bez użycia odpowiednio precyzyjnych określeń. Przykładowo, jednym z błędów, który występował w grze, było złe tłumaczenie magazynka i zapasu amunicji. To są jakby dwie różne rzeczy. Magazynek no to jest to, co mamy aktualnie w broni, a zapas to to, co nosimy przy sobie. Istnieją ulepszenia postaci, które sprawiają, że najpierw zużywamy zapas, a nie magazynek, a mimo to tłumaczenie mówiło o magazynku. Było to dość mocne wprowadzenie w błąd, bo dzięki temu ulepszone bronie szybkostrzelne stawały się niesamowicie potężne, bo zżerały po prostu nam zapas amunicji, czyli nawet siedemset pocisków, a my w polskiej wersji mogliśmy to błędnie odczytać jako powiększenie magazynka, czyli tego, co mamy faktycznie w broni, kiedy po prostu broń zużywała amunicję z zapasu, czyli jakby z naszej skrzynki na plecach. Dlatego czasami warto grać w ten tytuł na razie jeszcze po angielsku, ale autorzy, jak sami przyznali na Steamie, świadomi są tego, że ich tłumaczenia nie są do końca precyzyjne, no ale tak jak mówię, czasami lepiej odpalić grę po angielsku.
pięć. Dlaczego warto zwrócić uwagę na rodzaje żywiołów? Ogień świetnie nadaje się na cele, które po prostu mają zdrowie. Porażenia idealnie wchodzą w tarczę, czyli ten niebieski pasek, zaś kwas idealnie wchodzi w pancerz, czyli pasek żółty. Dodatkowo każdy z tych żywiołów ma dodatkowe efekty, bo mechanika Gunfire Reborn mocno wyróżnia, czym jest fire damage, czyli obrażenia od ognia, i burn damage, czyli obrażenia od podpalenia. To są dwie różne rzeczy. Ogień po prostu zadaje obrażenia od ognia, ale może wywołać efekty podpalenia, który zadaje obrażenia w czasie, mocne na przeciwników bez tarcz i bez pancerza. Jednak podpalenie niewiele zrobi gościowi, który właśnie takie tarcze ma. Wtedy możemy na przykład walić do niego bronią porażającą, a potem jeszcze dodać obrażenia od samego porażenia celu. Dlatego warto wiedzieć, czym są obrażenia od kwasów, od korozji, a czym jest otrucie celu, czy na przykład obrażenia od trucizn. Dodatkowo żywioły można mieszać, uzyskując kolejne różne efekty. I o tym w punkcie kolejnym. sześć. Dlaczego warto miksować żywioły? Bo nie tylko trzy podstawowe istniejące w tej wersji gry żywioły, czyli kwas, porażenia, ogień, dają dobre efekty, bo Gunfire Reborn posiada jeszcze dodatkowe efekty będące mieszaniną obrażeń żywiołów. Na przykład porażenia i kwas daje nam miasmę. Ona powoduje rozchodzenie się obrażeń po przeciwnikach i zadaje im obrażenia w czasie. Ogień i kwas za to daje eksplozję, która przy strzale powoduje wybuch, zaś porażenie zmieszane z ogniem da nam efekt manipulacji, czyli mamy szansę, że trafiony cel przez chwilkę będzie walczyć po naszej stronie. Dlatego istotne jest patrzenie na statusy przeciwników, a nakładanie im tych statusów dodatkowo. I oczywiście, jeżeli gramy przez tryb sieciowy, warto dogadać się ze znajomymi, że oni wybierają jeden żywioł, my wybieramy na przykład drugi. I dzięki temu, strzelając do jednego przeciwnika, uzyskujemy fuzję żywiołów. siedem. Dlaczego warto oszczędzać hajs, gdy kolega z drużyny umrze na śmierć, czyli nie da się go już wskrzesić? Dlatego, że właśnie możemy to zrobić. Gracza, który poległ już na amen, możemy wykupić u handlarza. Nie warto często padać, jak to w każdej gierce, bo czas, jaki mamy na podniesienie gracza, skraca się z każdym jego powaleniem, a podniesienie gracza u handlarza również do bardzo tanich nie należy, ale właśnie jest takie, taka możliwość. Mimo wszystko, jeżeli nasz kumpel padnie, lepiej oszczędzać hajs niż go wydawać, aż napotkamy handlarza. Wówczas kumpla możemy podnieść, a to oczywiście jest bardzo istotne, no bo kolega jednak robi obrażenia i też przyjmuje je na klatę. Zawsze w dwójkę, trójkę, czwórkę, raźniej niż grać bez jednego z graczy, dlatego warto oszczędzać pieniążki i po prostu handlarza ewentualnie go wskrzesić. osiem. Dlaczego warto ogarnąć sterowanie i skróty klawiszowe? Dlatego, że dzięki temu możemy na trybie sieciowym bawić się dużo lepiej. Możemy wskazywać, że widzimy na przykład handlarza, skrzynkę, czy też podzielić się z innym graczem bronią, jaką znaleźliśmy, albo mu po prostu ją kupić, wyrzucić na ziemię, albo też wymienić się z nim przedmiotami oraz, co bardzo ważne, możemy wymienić się zwojami.
Nie wszystkie z nich można opuścić, bo na przykład te, które są skoruptowane czy spaczone, złe, no niestety nie da się ich wyrzucić, ale na przykład grając na multi, em, warto zapytać znajomków, czy chcą jakąś pukawkę albo zwój, jaki mamy i po prostu się wymienić. Czasami bywa tak, że otwieramy sobie skrzynkę, w środku mamy jakiś fajny zwój, ale jednak nie pasuje dla naszej kreacji postaci, ale pasuje dla kreacji znajomego. Wtedy warto wcisnąć klawisz podstawowo, defaultowo V i po prostu podzielić się tym przedmiotem. dziewięć. Dlaczego warto po wskrzeszeniu odebrać nagrody? Czasami bywa tak, że nasz kolega padnie trupem, a my gramy miejscami, albo na przykład gramy we dwójkę, gdy trzeci gracz leży, albo na przykład czwarty gracz leży, trzech sobie dalej biega. Po wskrzeszeniu danego gracza warto poczekać chwilę, by mógł cofnąć się w poziomie i żeby mógł pozbierać sobie bronie, jakie wyleciały, albo też żeby mógł użyć zwojów i kielichów ze skrzyń, jakie my wcześniej otworzyliśmy. Często po podniesieniu kumpla lecimy dalej, no bo go w końcu podnieśliśmy, biegniemy dalej, przechodzimy grę dalej i o tym właśnie nie pamiętamy, a właśnie warto się cofnąć i zebrać sobie rzeczy, które inni gracze zbierali, kiedy my byliśmy martwi. dziesięć. Dlaczego warto używać ogniska? Po pokonaniu bossa między aktami, nim wejdziemy w kolejny portal, gdzie już są potwory kolejnego aktu, ale jesteśmy już na kolejnym poziomie, mamy ognisko lub studnię, z której możemy skorzystać, odnawiając sobie zdrowie całkowicie. Łatwo to przeoczyć, jednak ognisko mega mocno przydaje się po ciężkiej walce z bossem, gdy po pokonaniu nie mamy na przykład dużo zdrowia, albo chcemy odnowić zdrowie mając takiego builda, w którym po prostu zdrowie w jakiś sposób zużywamy w trakcie walki. I to pozwala nam na start, na nowy poziom, nowy epizod gry zacząć z maksymalnym zdrowiem. jedenaście. Dlaczego warto farmić pierwszego bossa i po prostu wychodzić z gry? Bo za niego otrzymujemy dużo esencji, czyli waluty pozwalającej nam rozwijać dostępne postacie o wybrane kolejne permanentne talenty, tak jakby trwałe ulepszenia. Wśród nich znajdziemy podział na talenty do eksploracji, przeżycia, walki oraz skille typowo danego bohatera. Tutaj warto przejrzeć takie jak zwiększenie maksymalnej tarczy, zdrowia czy obniżanie otrzymanych obrażeń. Warto je dokładnie przeanalizować i wybrać te, które wypadają nam tutaj najlepiej na start gry. Gunfire Reborn to gra, w której mimo że rozwijamy talenty, gra nie staje się jakoś masakrycznie łatwiejsza, a właśnie farmienie pierwszego bossa to taki dobry sposób na to, żeby szybko rozwinąć sobie postać. dwanaście. Dlaczego warto poznać mechaniki ataku przeciwników i bossów? Gdy gramy na standardowym trybie trudności, nie ma to większego znaczenia, ale na elicie lub koszmarze już zaczyna się jazda. Wielką pozytywną cechą Gunfire Reborn jest to, że każdy przeciwnik ma swój styl ataku i obrony. To sprawia, że musimy w odpowiedni sposób podejść do przeciwnika, a to jak to opanujemy, no sprawi to, czy po prostu przeżyjemy, czy jednak nie. Wielka małpa w formie bossa będzie rzucać w gracza kamieniami, można je zablokować właśnie na innych kamieniach. Wielki kamienny golem wali promieniami raz na jakiś czas, trzeba schować się za kolumnę, ale natychmiast potem od niej odskoczyć, bo ten boss potrafi je wysadzać.
Galeon pruje do nas z daleka w takiej formie linii ze swoich działek, więc skaczemy unikiem od niego do niego, od niego do niego i musimy czasami ładować działo. Piaskową bestię trzeba trzymać na dystans, odskakując od jego głównego ataku w ostatniej chwili, a w drugiej fazie podskakiwać od jego fali uderzeniowej i po prostu szkoląc się w zależności od tego, jakich przeciwników napotykamy, czy też jakich bossów, jesteśmy z czasem w stanie porobić ich bez otrzymania wielkiej ilości obrażeń. trzynaście. Dlaczego warto nie strzelać w niektórych sekretach i wyzwaniach, czyli kamienne moby albo wyzwanie kamiennych potworów. Wśród sekretów, jakie są dostępne w Gunfire Reborn, znajdziemy też taki, gdzie mamy całą masę potworów w małej lokacji, ale wszystkie są zamrożone w kamień. Jeżeli zaczniemy pruć obszarowymi obrażeniami, wszystkie te kamienne moby się obudzą i będziemy mieć przesrane. Dodatkowo obudzą się one z tego kamienia dość wolno, czyli najczęściej jeden po drugim. Jeżeli trafiamy do takiego sekretu, gdzie mamy kamienne potwory, warto wziąć broń nieobszarową i powoli, po kolei wykańczać moby, które są aktywne, unikając budzenia tych pozostałych kamiennych. Wówczas zniszczymy czy zabijemy dwadzieścia mobów maksymalnie, a pozostałe po prostu zostaną dalej kamiennymi formami, a my będziemy mogli się dobrać do nagrody. czternaście. Dlaczego warto myśleć podwójnie? Cokolwiek to znaczy. W Gunfire Reborn możemy mieć dwie bronie, no i trzecią, tą powiedzmy standardową bazową. Często bywa tak, że te dwie bronie możemy wzajemnie boostować. Przykład. Broń, którą zostawiamy taką kulę energii pod prawym klawiszem, jeżeli strzelamy wyłącznie przez tę kulę, to obrażenia są zwiększone. Wtedy szybko zmieniamy sobie na naszą wybuildowaną broń super mega mocną albo snajpę z masą dodatkowych perków i różnych rzeczy. Strzelamy przez tę kulę energii i każdy strzał przez tę kulę zadaje kolosalnie większe obrażenia. Albo mamy broń energetyczną zdejmującą tarczę, a gdy już to zrobimy, zmieniamy na drugą, która zadaje obrażenia od ognia, która ładnie wyjada przeciwnikowi zdrowie. Więc buildowanie w ten sposób, że mamy dwie bronie, które wzajemnie ze sobą współpracują, jest tutaj bardzo dobrym środkiem na zwycięstwo. piętnaście. Dlaczego czasami bywa tak, że dostaję strzała i padam na hita? W gierce jest masa zwojów ulepszających postacie. Częstym problemem graczy jest to, że nie czytają, co dane zwoje dają, tylko po prostu zwój zawsze jest pozytywny, a to nie zawsze tak bywa. Mamy dla przykładu zwój, który zwiększa nam obrażenia za każdego zabitego elitarnego potwora. Super sprawa! Ale również zwiększa obrażenia przyjmowane za każdego zabitego elitarnego potwora. Im dłużej gramy, im więcej mamy mobów elitarnych na koncie, dostajemy mocniej łomot od przeciwników. Więc czasami bywa tak, że możemy dostać strzała, który zadaje nam całą tarczę i połowę zdrowia, bo już tak dużo tak zwanych staków tego zwoju dostaliśmy. Inne zwoje mogą sprawiać, że zadając żywioły sami nakładamy taki efekt żywiołu na siebie, przez co stale otrzymujemy obrażenia.
szesnaście. Dlaczego warto wykorzystywać elementy otoczenia, takie jak półki, schodki, szczególnie zeskoki z półek niżej, czy różnych balkoników? Gunfire Reborn posiada przeciwników, którzy obliczają po prostu trasę dotarcia do nas, do gracza, w formie walki wręcz. Większość przeciwników atakuje z dystansu, ale też bywają tanki czy inne postacie, które walczą na blisko. Wykorzystując różne półki, schodki, kamienne bloczki, murki, tego typu sprawy, możemy sprawić, że ich sztuczna inteligencja dostanie wylewu i nie będą bardzo tutaj no, w stanie obliczyć poprawną trasę dotarcia do nas ponownie. Tym bardziej, gdy nagle zeskoczymy z jakiegoś balkonika na dół, a moby muszą ponownie wracać schodkami lub wejściem na dół albo do góry, by po prostu do nas dotrzeć, więc strzelając się tutaj z przeciwnikami warto czasami biegać w taki sposób, żeby z czegoś najzwyczajniej w świecie zeskoczyć. siedemnaście. Dlaczego warto ogarnąć cały sekret? Wiele z sekretów posiada dodatkowe nagrody. W przypadku misji zgankowych, gdzie trzeba trochę się wysilić, możemy wybrać też trasę trudniejszą, gdzie w nagrodę otrzymamy lepszą skrzynię z ulepszeniami. W przypadku pędzących kulek również możemy wybrać dodatkową trasę, która najczęściej znajduje się przy granicznej ścianie, tam gdzie te kulki znikają. Tam znajdziemy dodatkową skrzynię z ulepszeniem, więc jakby mamy dwie do wyboru, lepszą i gorszą trasę, czy powiedzmy bardziej zyskową i mniej zyskowną. Czasami bywa tak, że sekrety zręcznościowe oparte są też o wyzwanie na czas, więc warto się śpieszyć. osiemnaście. Dlaczego warto mieć Gemini inskrypcję, czy tam Gemini? Jeżeli bronie mają taką samą inskrypcję, efekt się boostuje. Na przykład bronie potrafią mieć synchronizowane bonusy, co pozwala odblokować najpotężniejsze chyba miksy w tej grze. Dla przykładu broń nie korzysta już z głównego magazynka, tego którego mamy w ręce, tylko po prostu z zapasu amunicji, przez co potrafi strzelać trzysta czterysta nabojów bez przeładowania, albo zadaje wzmocnione obrażenia krytyczne lub posiada ten sam typ żywiołu, co druga posiadana przez nas broń i dla przykładu jednocześnie podpala oraz otruwa cel. Pierwsze bronie, jakie zdobywamy w tej grze, praktycznie nigdy nie będą miały takich inskrypcji, ale jeżeli tylko taką broń znajdziemy, warto ją zapamiętać, jeżeli nie chcemy jej brać czy kupować. Jeżeli na danym poziomie znajdziemy drugą taką broń, to po prostu warto przejrzeć, czy przypadkiem to nie są te same inskrypcje i czy nie warto zmienić na dwie takie same formy broni pod względem inskrypcji. dziewiętnaście. Dlaczego nie zawsze warto podnosić kolegę? Mówiłem, że czas podnoszenia się skraca z kolejnym padnięciem danego gracza, albo warto podnosić kolegę u handlarza. Dlaczego zatem teraz mówię, że nie warto rzucać się na kumpla, by go podnieść? Bo gra ma ciekawą mechanikę. Jeżeli jesteśmy już przed kolejnym etapem gry, a nasz znajomy leży trupem i czeka, aż go podniesiemy, to jeżeli zdążymy dobić ostatniego przeciwnika, kolega zostanie podniesiony automatycznie. Ma to dużo sensu, gdy sami gramy na wysokim stopniu trudności i sami mamy bardzo mało zdrowia albo tarczy. Próba podniesienia kumpla może skończyć się zgonem, bo po prostu zostaniemy w tym momencie w plecy, stojąc w miejscu, a dobijając właśnie ostatniego przeciwnika i tak zostanie podniesiony, więc warto szybko rzucić okiem na to, czy na mapie został ostatni przeciwnik oraz sprawdzić, czy kolega ma jeszcze te parę sekund do podniesienia i wtedy pomyśleć, czy warto się rzucić na niego, czy jednak na ostatniego przeciwnika. Wymaga to precyzji i wyczucia, ale warto czasami tak zrobić. dwadzieścia. Dlaczego Gunfire Reborn nie jest grą dla ciebie? Czyli tradycyjne antypytanie na koniec. Głównym problemem gry jest fakt, że jest liniowa, czyli zawsze świat podzielony jest na podobną ilość sekcji, bossów międzyaktowych jest dość mało, każde podejście jest dość podobne do poprzedniego, a rodzajów przeciwników też nie ma specjalnie dużo, jeżeli, no tak jakbyśmy tego chcieli. Każde podejście od początku do końca faktycznie zabiera trochę czasu, nawet kilkadziesiąt minut i bywa dynamiczną rozpierduchą, jednak część graczy może odbić się tym, że w rdzeniu zabawy jest cały czas dosłownie ten sam model gry. Gra wymaga sporo pracy też nad balansem broni, bo niektóre są totalnie bezużyteczne, inne są niesamowicie dobre i każdy gracz, który już ma doświadczenie w tej grze, bierze je bez namysłu. Mimo to gierka zasługuje mocno na swoje bardzo pozytywne oceny. Na koniec dzięki Mecenas i Timon. Wasze awatarki są już na scence końcowej, jak mówiłem trochę poinformuję o zdrowiu. Ogólnie dziękuję wszystkim około czterdziestu wspierającym od tych małych kłaczków po te duże dziewicze wąsy, bo styczeń to był u mnie niestety covidzik. Złapałem i przechodziłem. Stosunkowo łagodnie, nie totalnie bezobjawowo, ale nie jakoś bardzo źle. Ale przeszedłem, więc no jest jak jest. I ogólnym problemem covidka, nawet mało objawowego, jest wielkie zmęczenie, bardzo specyficzne, taka niechęć do robienia czegokolwiek. Niesamowita senność, ale jestem już na chodzie i wracam powoli z kolejnymi dynczkami. Są też live'y zapisane na kanale, wielu się z tego powodu cieszy. No i cóż, tyle.